I cześć, witajcie z tej strony Morales, a ja witam was już w drugim odcinku drugiego sezonu serii Minecraft Dino. Eee, wracamy. Eee, nie było przez chwilę odcinków, ponieważ miałem problemy z YouTube'em. Eee, nie mogłem w, w ogóle wrzucać odcinków. Eee, na szczęście eee, już wszystko jest, działa. Normalnie mogę wrzucać odcinki, więc wracamy z naszym małym maratonem. I bez takiego większego przedłużania e, bierzemy się dziś e, dzisiaj do odcinka. E, nasz plan, czyli e, Nether. E, więc e, co, zaczynamy. E, dodałem nowego moda. E, jest to tylko mod na, głównie na mapkę, jak widzicie. E, nic innego, e, zwykła mapka i tyle. E, więc co? E, trochę się pozmieniało od pierwszego odcinka. Pozbieraliśmy nieco surowców, zrobiliśmy farmę krówek i kóz i e, zacząłem budować domek. E, ten domek zacząłem budować na odcinku. Niestety e, odcinek tamten przepadł e, i się nie da nic e, niestety go uratować. E, taki e, mały, skromny domek powstał e, na początek, e, żeby nie po prostu nie mieć wszystkiego tutaj. Plan na dziś, mm, Nether i jak się uda zrobić jakąś pierwszą maszynkę, ale mm, ostatnio na live'ie był live, mm, udało nam się zrobić skamieliny i e, udało nam się zrobić e, skrawek e, ceratozaura, więc e, możliwe, że dostaniemy jego pierwsze D N A. I e, tu wrzuciliśmy do przetwarzania, e, oczyszczania e, skamieliny e, diplo, diplodoka, e, ale niestety nam się skończyła woda, dlatego wrzucamy wodę i e, niech nam się to oczyszczy. Mamy jeszcze skamieliny e, Botriniela. Nie wiem, co to jest całkowicie. E, mamy udo i chrząstkę. Wrzucamy teraz tą skamielinę i nam się ładnie oczyszcza. E, te kości Diplodoka wrzucamy tu. I to jest taki młynek, który mieli te kości i jest szansa, że nam wypadnie właśnie taki skrawek e, Diplodoka. Udało nam się też zdobyć e, kawałek ro rośliny z tego, więc mamy też tak jakby D N A rośliny i niestety z kości Diplodoka nam nie wypadło. Szansa jest na to mała, e, dlatego nam też nie wypadło. E, wrzucimy sobie żelazo do przepalania i weźmiemy, strasznie te kozy są głośne, e, weźmiemy sobie e, trzy diamenty e, i zrobimy sobie kilof. Kilof po to, mm, aby właśnie zrobić sobie e, portal do Netheru i po prostu e, zdobyć e, kwarc, bo jest nam potrzebny. Mamy kolejne części dinozaura, więc wrzucimy je tu, niech nam się mielą, może akurat jakaś cząstka nam wypadnie. Yy, myślę, że yy, pójdziemy sobie teraz właśnie po ten obsydian i teraz tak na szybko yy, wam powiem. Yy, planuję serwer yy, właśnie na tym modzie yy, z Dino. Yy, serwer powinien wystartować albo w piątek, mm, albo w, albo w sobotę. Nie znam jeszcze dokładnie daty, yy, kiedy by to było, mm, ale myślę, że za niedługo. Gdzieś tu powinna być lawa. Widzę, że tu gdzieś jest. Yy, chociaż tam była chyba bliżej. Właśnie się zagadałem i ją ominąłem. O, tu trzeba pochodynkę postawić. Yy, w sumie minimapa nam się przyda, bo dzięki niej yy, widzimy na przykład, gdzie jest yy, jakieś źródło lawy. O, właśnie tak jak teraz. I po prostu nam jest yy, wtedy łatwiej. Tu jakieś zejście. O, i skamieliny. A odłożyłem niepotrzebnie bandaże, ale my chcemy lawę. To w sumie ją całą zalejemy, postawimy sobie pochodnie. Tu nic nie ma, nie ma. Yy, czasami warto tak rozkopać i sprawdzić, czy nie ma yy, gdzieś lawy, bo po prostu będziemy kopać i umrzemy, bo nas zaleje lawa. Yy, na shifcie, bo dokładnie może być pod nami. Teraz zrobimy tak. I wykupujemy. Yy, potrzebujemy, w sumie zrobimy sobie, weźmiemy jeszcze na enchant yy, obsydian. Też nam się przyda.
Więc e, zobaczymy się, jak e, wykopę e, obsydian. Ok, e, udało nam się e, wykopać. E, mamy e, teraz czternaście sztuk, czyli idealnie na e, enchant i na e, właśnie nasz e, portal. E, idziemy do góry, e, budujemy e, portal. E, w sumie możemy zrobić też enchant i e, pójdziemy do Netheru. Do Netheru pójdziemy po kwarc i e, może nam się uda zrobić e, chociaż e, kawałek jednej maszynki, e, która właśnie nam się przyda do e, stworzenia, mm, do odzyskania tak jakby z tych skrawków e, D N A. E, o właśnie, e, wrzuciliśmy cztery e, kości. E, no i niestety nam wypadło tylko jeden skrawek, ale w sumie każdy skrawek jest dobry, jeśli nawet wypadł jeden. E, przybliży nas to do uzyskania D N A e, dinozaurów. Mm, da, skrawki sobie odłóżmy tutaj. E, tutaj mamy już tak samo e, takiej ryby i nasiona. Tu zbieramy kobla, e, którego będziemy w późniejszym etapie przepalać. E, możemy sobie na razie ten portal zrobić w tym miejscu, to nam nic e, nie będzie przeszkadzało. Weźmiemy tą ziemię, e, obsydian, raz, dwa, trzy. Teraz stąd ją weźmiemy. A, nie tu. Tu. E, raz, dwa, trzy. Mm. Potrzebuję tej ziemi. I jeszcze jednej jednak. E, gdzie ona jest? Tu jest. Ok. Mm, teraz tak. Dobra, e, nieważne co chcę zrobić. E, <laughs> muszę się tam dostać jakoś. Mm, tak, ciach. Tak i teraz raz, dwa. Tego dirta stąd zabieramy. Ok. Mm, to wkładamy tu. To dajemy tu. I teraz pytanie, mamy książkę? Mm, książki nie mamy, ale sobie ją możemy zrobić. To nie ma problemu. Nawet zrobimy sobie dwie. I teraz tak, yy, potrzebujemy dwa diamenty. I robimy enchanting. Książka i cztery. Tak, mamy enchanting. Możemy sobie go na razie postawić tutaj. Yy, efficiency dwa. Mm, w sumie mógłbym zenchantować, ale na razie nam się to nie opłaca. Yy, zróbmy sobie zapalniczkę i wejdziemy do Netheru. O ładnie, nam się żelazo przepaliło. No i bardzo fajnie. Yy, odpalamy, yy, wchodzimy i zobaczymy, gdzie nas yy, wyrzuci.
Trochę ładowania. Okej. Mm. Niech się wczyta, bo mogą być małe lagi, ale nie widzę. Yy, mapa widzę, że działa też, ale okej. Mm. Teraz idziemy po kwarc, bo po niego głównie tu przyszliśmy. Po kwarc, yy, który będzie nam potrzebny do maszynki. Przy okazji trochę expa wpadnie. Yy, to w sumie dobrze. Mm, o, ładnie, receptury nam się odblokowały. To okej. Dobra. Yy, weźmy sobie, yy, wykopmy, tak myślę, że do... A wykopmy tą rudę, bo widzę, że jest cała duża, więc ją wykopiemy i jak na razie nam tyle powinno wystarczyć kwarcu. Więc yy, portal mamy yy, nawet, myślę, że w gorszym miejscu tutaj nam się pojawi, na przykład nad lawą. Yy, wtedy byłoby nieciekawie. Mm, ok. I teraz tak. To odkładamy. Mm, I będziemy potrzebować tak, e, redstone, mm, patyki. Mm, wykorzystamy receptury, bo potrzebujemy tego. Potrzebujemy stone'a. Więc sobie tego stone'a akurat przepalimy. E, tam potrzebowaliśmy chyba dwóch tych, mm, trzech. To jeszcze jedno. W sumie możemy zrobić sobie z tego wszystkiego. Mamy osiem. Dobra. Mm, potrzebujemy stone'a. Mm, stone'a, stone'a. Jeszcze jeden. Dobra. Mamy. E, teraz tak. Będziemy potrzebować e, trzy żelaza. I będziemy potrzebować szkło. A szkło dobrze by było mieć kolorowe. Może być nawet czerwone. Zrobimy sobie z tego barwnik. I zrobimy maszynkę do wykluwania y, wodnych dinozaurów. Y, czyli tak, z tego musimy zrobić kolorowe szkło. Z tego robimy szyby. I teraz tak, tu, tu. Mm, trzy żelazo tutaj, tu i tu. I, a, nie zrobiłem tego Yy, właśnie, komparatora. Yy, trochę nietypowe, że komparator, ale mm, no co poradzić na to, tak wymaga receptura. I mamy e, Red Cultivator. E, możemy zrobić różne kolory, to wszystko zależy, e, jakie wykorzystamy szkło. Ja w tym przypadku użyłem czerwonego, więc je sobie możemy nawet już tu przynieść i postawić tu. Wygląda fajnie, taka ta ozdoba, więc no. I teraz tak, wiaderka z wodą wkładamy tutaj i musimy jeszcze jedną przynieść, bo potrzebujemy trzech, dwóch. Dwa wiaderka wodą i wtedy nam to zapełnia. Gdy mamy to zapełnione i będziemy mieć już gotowy y, zalążek y, wodnego dinozaura, y, wtedy wkładamy go tam i y, zacznie nam się tak jakby wykluwać. Jeszcze jedno wiaderko, ok. Mamy tutaj, tutaj y, taki pasek. Mm. Jeśli ustawimy go na żółty, czyli całkowicie w lewo, e, płeć naszego dinozaura e, będzie to samica. A jeśli przesuniemy całkowicie na prawo, będzie to samiec. Jeśli ustawimy pasek na e, środku centralnie, e, wykluty e, dinozaur będzie miał losową płeć. E, wtedy nie mamy na to wpływu. E, żeby było ciekawie, e, ja będę chyba korzystał z tego losowego, tak aby nie ustawiać e, sobie płci. E, teraz tak, mamy tutaj takie rzeczy jak lipids, vitamins, minerals i promic, e, proximates. Mm. Są to paski, które e, pozwolą nam nasz zalążek tak jakby dać mu pokarm, który pozwoli mu się wykluć, bo bez tego po prostu nam się nie wykluje. I teraz tak, wsadzić tam, nie wiem, czy możemy sugarcane'a, chyba możemy, na pewno możemy wsadzić mięso. I wtedy dany, dane mięso, dana roślina zapełnia nam dany, na przykład jedno mięso daje nam wszystkiego po trochu, najmniej daje nam minerałów. Sugarcane nie możemy go wsadzić, więc tylko możemy wsadzić w tym wypadku mięso. Wkładamy i mamy pełne e, wszystkie paski. Najlepiej tak je mieć, żeby nam czasami nie zabrakło i czasami może tak zrobić, że jak zabraknie danego, to po prostu dinozaur e, nam się nie wykluje i wtedy stracimy e, jego zalążek. No a to e, już nie wypada, więc najlepiej mieć na fulla. Wtedy wkładamy tu e, dinozaura i on się nam zacznie wykluwać.
Yy, ze względu na to, że jeszcze nie mamy żadnego takiego gotowego zalążka, bo nam brakuje. Zrobimy sobie jeszcze w sumie taki jeden kultywator. Tym razem zrobimy na przykład żółty, czyli potrzebujemy osiem szkła. Potrzebujemy trzy T. Tu, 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 to sobie odłożymy tutaj. A dobra, odłożymy to, co nie trzeba. Mm, potrzebujemy trzy żelaza yy, i kwarc, yy, który gdzieś tu odłożyłem. Mm, dokładnie. A, jeden. I zrobimy sobie komparator. I zrobimy sobie barwnik. I zrobimy sobie kolorowe szkło. Teraz z tego robimy szyby. Nie wiem, czy pokazuje. Nie pokazuje nam niestety naszej e, receptury. I mamy tym razem żółty, więc kolory e, wszystkie jakie są dostępne w Minecrafcie możemy mieć tego. Ten sobie postawimy na przykład tu i mamy żółty i czerwony. Możemy mieć nawet chyba biały, jak się nie mylę, ale jego już nie będziemy robić. I teraz tak, mm, mamy tutaj tego sugarcane'a, mm, papier weźmy, całą skórę. Zrobimy sobie jeszcze biblioteczki do enchantu. Mm, teraz tak, e, to mamy, to mamy. Mm, wiaderko możemy odstawić. E, właśnie, to jeszcze chyba da się zmienić, jak się nie mylę. Z tego da się chyba uzyskać e, D N A, ale nie jestem pewien. Dokładnie. Więc y, może akurat nam coś jeszcze z tego wypadnie. Teraz tak, y, skóra, bo nam skóry brakowało. siedem książek. Y, osiem, czyli wyjdzie nam dwie biblioteczki, jednej nam zabraknie. Chociaż nie, no, nie zabraknie, bo tu mamy trzcinę, która nam pozwoli y, zrobić y, książki. Dwie zostały, czyli dwie sadzimy. Prześpimy się na szybko i zrobimy jeszcze e, kilka bookshelfów do naszej e, tutaj właśnie mm, enchantingu. Czyli te książki weźmy, drewno będziemy potrzebować i skóra. Ok. Mm, ciach. E, możecie napisać w komentarzu, czy Na przykład chcielibyście zobaczyć coś innego, czy yy, formy odcinka wam odpowiadają. Yy, czyli trochę robimy, yy, na przykład budujemy i trochę zajmujemy się yy, dinozaurami, czy tylko na przykład chcieć, yy, chcecie zobaczyć dinozaury. Yy, dobra, bookshelfy i wtedy zobaczymy Unbreaking dwójka. I ja sobie ten enchant wezmę. Mm, będziemy potrzebować trzy. Wezmę ten enchant, ponieważ y, może nam później poziomu braknąć, a tak to mamy y, diamentowy kilof, nam się już tak szybko nie zepsuje. No i super, mamy y, Unbreaking y, dwójeczkę. Nic, y, chyba tyle na ten odcinek. Ja wam serdecznie dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba na kanale. Już niedużo nam brakuje, bo chyba tam pięciu albo sześciu subów do stu trzydziestu, więc zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba na kanale. No i widzimy się już w kolejnym odcinku. Jak tylko wbijecie pod tym dziesięć łapek w górę dla maratonu, więc trzymajcie się, do zobaczenia, bye!